Z Ewangelii według świętego Łukasza na pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, rok C. Jezus pełen Ducha Świętego powrócił z nad Jordanu i przebywał w duchu na pustyni czterdzieści dni, gdzie był kuszony przez diabła. Nic w owe dni nie jadł, a po ich upływie odczuł głód. Rzekł mu wtedy diabeł: jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby się stał chlebem. Odpowiedział mu Jezus: napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek. Wówczas wyprowadził go w górę, pokazał mu w jednej chwili wszystkie królestwa świata i rzekł diabeł do niego: Tobie dam potęgę i wspaniałość tego wszystkiego, bo mnie są poddane i mogę je odstąpić, komu chcę. Jeśli więc upadniesz i oddasz mi pokłon, wszystko będzie twoje. Lecz Jezus mu odrzekł: napisane jest, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Zaprowadził go też do Jerozolimy, postawił na narożniku świątyni i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Jest bowiem napisane: aniołom swoim rozkażę o tobie, żeby cię strzegli i na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Lecz Jezus mu odparł: powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Gdy diabeł dokończył całego kuszenia, odstąpił od niego aż do czasu. Na początku Wielkiego Postu Kościół pokazuje nam Słowo Boże jako najskuteczniejsze narzędzie w walce ze złym duchem. Kluczem do pogłębienia dzisiejszej perykopy niech będzie pierwsza odpowiedź Jezusa dana kusicielowi. Napisane jest: nie samym chlebem żyje człowiek.
To zdanie z Księgi Powtórzonego Prawa ma swoją drugą część, ale człowiek żyje wszystkim, co pochodzi z ust Pana. Kościół potrzebuje dziś świadków i autorytetów ulepionych ze Słowa Bożego. Pokusy, którymi szatan nękał Jezusa na pustyni, uderzają w samo serce Jego misji. One będą uderzały także w nas. Te szatańskie umizgi są stare jak świat. Warto przyjrzeć im się z bliska. Jezus na każdą z nich odpowiedział słowem Pisma Świętego. Napisane jest. Pierwsza pokusa to manipulacja potrzebą, aby być ważnym i popularnym. Na listach rankingowych ważnych osób i instytucji Kościół spada w dół. Natomiast pną się w górę branżowi profesjonaliści, menadżerowie firm, specjaliści od public relations i celebryci. Świat nie szuka Królestwa Boga, ale Królestwa człowieka. Liczy na to, że sam siebie zbawi. Słyszymy wkoło. Potrafimy o siebie zadbać. Nie potrzebujemy Boga, Kościoła ani księdza. Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz temu kamieniowi, żeby się stał chlebem. Jezus nie dał się zwieść pokusie, by zademonstrować swoją moc, zamienić pustynię w piekarnię i tym samym zyskać popularność. Głód w świecie coraz bardziej przypominającym duchową pustynię jest dotkliwszy niż się wydaje. Sięga głębiej niż widać to na zewnątrz. Nie zaspokoją go nawet najlepiej prosperujące instytucje pomocy społecznej. Brakuje chleba, bo jest dzielony nieewangelicznie. Tam, gdzie brakuje Ewangelii, tam zawsze będzie brakowało chleba. Gdzie brakuje Bożego Słowa, tam człowieczeństwo umiera z głodu.
A Jezus mówi: nie samym chlebem żyje człowiek, ale słowem, które pochodzi z ust Bożych. Czy doświadczyłeś, że życie Słowem Bożym staje się źródłem mądrości i mocy przeciwko pokusom? Druga pokusa polega na budowaniu autorytetu na władzy. Tobie dam potęgę i wspaniałość tego wszystkiego, bo mnie są poddane i mogę je odstąpić komu chcę. Jezus doskonale wiedział, jak subtelna, a zarazem silna jest ta pokusa. Zły wyprowadził go na wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz ich przepych. Następnie ubrał się w szaty dobrodzieja, który potrafi to wszystko załatwić. Wszystko chciał dać hojną ręką za cenę jednego podporządkowania się Jemu. Wystarczy być uległym, czołobitnym i będzie się miało wszystko. Jezus, patrząc z góry na królestwa świata, także te dzisiejsze, wiedział, że wszystkie przeminą. Ich przepych, ich chwała są jak bańka mydlana. Jedyne, co nie przeminie, to przepych Jego miłości. Przejrzawszy na wskroś truciznę tej pokusy, odparł stanowczo słowami, które nawiązują do Szema Izrael, najważniejszego przykazania miłości. Będziesz miłował. Wiedział, co jest jądrem najbardziej niebezpiecznej z pokus. Zamienić miłość na władzę. Czy nie poświęcam przykazania miłości, bo ulegam podszeptom złego, że coś innego ma większą wartość?
Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Aniołowie na rękach nosić cię będą. Trzecia pokusa to budowanie autorytetu na propagandzie sukcesu. Gdy brnie się w pierwszą i drugą pokusę, po czasie okazuje się, że sam chleb już nie wystarcza. Potrzeba chleba i igrzysk. Potrzeba władzy coraz większej, coraz większego splendoru. Jesteśmy uwodzeni przez współczesny świat. Podobnie jak Jezus na pustyni. Miał skoczyć z murów Jerozolimy, aby całe miasto zobaczyło, jak aniołowie niosą go na rękach. W ten sposób wszyscy mieli uwierzyć w jego bóstwo. Nie rzucił się spektakularnie z murów miasta. Pozwolił natomiast wyrzucić siebie poza jego mury. Poniósł krzyż, nie czekając na pomoc aniołów. Chociaż jednym słowem mógł zgromadzić przy sobie wszystkie niebieskie zastępy. Czy potrafię bez utyskiwania i zwycięsko zmagać się na mojej pustyni pokus? Czy nie mam ochoty się poddać? Czy pamiętam wtedy, że najskuteczniejszym orężem w moim zmaganiu jest Słowo Boże? Przypomnę sobie te momenty, w których doświadczyłem ogromnej mocy modlitwy i jej zwycięstwa w chwili pokusy. Nie dam się wciągnąć w dialog ze złem. Skupię się na Słowie Bożym. A moim światłem na ten pierwszy tydzień Wielkiego Postu niech będzie dzisiejsze słowo z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział czwarty, wersety od pierwszego do trzynastego.